O, o, dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Słuchajcie, nie wiem, czy oglądaliście, no pewnie oglądaliście Pandora Gate. Tych wszystkich kozaków, którzy to byli nieśmiertelni, nie do zatopienia, którzy pławili się w luksusach, którzy normalnych ludzi mieli za śmieci, a teraz płaczą. Jeden z drugim płaczą. Okazuje się, że mają rodziny. Okazuje się, że są poszkodowani teraz strasznie w internecie. Okazuje się, że hejt, którym się posługiwali, teraz dosięgnął ich. I słuchajcie, i u Barneja jest parno, pa, Barneja, Bar, Barnejo Gate. Ci ludzie, którzy jeszcze nie tak dawno, a mam te wszystkie screeny tych wpisów, ich, tak sobie na internecie po, pozwalali mi grozić i ubliżać sobie, teraz beczą. Policją straszą. <laughs> Panowie, ja mam wasze screeny waszych wpisów. Byliście wielcy, niezatapialni, a teraz Tyski straszy mnie policją, a Cezary X L-em. Ta Cezary X L-em straszy. Cezary, król Discorda, zebrał sobie towarzystwo, e, zebrał sobie towarzystwo na Discordzie <clears throat> i jest królem Discordu. Straszy mnie X L-em. Boli dupa? Znajdźcie sobie inną ofiarę. Znajdźcie sobie inną ofiarę, bo ta ofiara się już zbuntowała. Także panowie, wszystkie wasze wpisy, które świadczą o waszym, o waszym chamstwie, o waszym yy, takim zacietrzewieniu, o waszej takiej nienawiści do mnie, wszystkie te wpisy mam zeskrinowane i z Discorda, i z internetu i tak dalej. A teraz oburzeni się znaleźli ci, jak oni się tam, Boxdele i te Daniele, czy jak tam. Oburzyli się teraz strasznie, bo im wolno cię obrażać. Ale tobie nie wolno o tym powiedzieć, bo masz być zastraszony. I właśnie tą metodą, tą metodą ci panowie działają. Zastraszenia, zachu- zahuczenia, zajebania w jakiś ruch człowieka, w jakieś sytuacje i tak dalej. Tworzą mity, tworzą mity na kanale, później te mity Te mity cały czas podtrzymują i okazuje się, że jestem handlarzem narkotyków, że jestem nierobem, że jestem farmazonem, że jestem kłamcą, oszustem i tak dalej. I te mity tak, tak latają po tych kanałkach, tych Discordach. Oni się tam czują bardzo dobrze, bo się czują niezagrożeni. Ale skończyło się, żeście się, żeście przegra-, prze-, przebrali miarę, przebrali żeście miarę, panowie. A teraz tylko pozostało wam straszyć. O trzeciej w nocy Tyski do mnie wypisuje jakieś śmieszne es em esy, straszy mnie policją, że ja mam prąd na kartę, że ja mam jakiś przyjaciół na G. Tyski, przestań pić alkohol. Jeszcze raz ci mówię. Przestań pić alkohol. Przestań interesować się cudzym życiem. Cezary, przestań wchodzić komuś w życie. Ja ci napisałem na mailu. Spierdalaj z mojego życia i wszystko. Spierdalajcie z mojego życia. Ja mam co robić. A wy znajdźcie sobie inną ofiarę. Tylko że musicie się liczyć, że inna ofiara może zareagować bardzo szybko. Jak wygląda cały ten hejt w internecie i jak trzeba bardzo z tym walczyć, to wszyscy dobrze wiemy, bo dzisiaj to dotyka mnie, a jutro dotyka, a jutro dotknie kogoś innego. Bo te hieny, które nigdy w życiu nie podarują człowiekowi tego, że... Bo takie właśnie przypadki teraz się odkrywają. Że ja upomniałem się o swoje, że powiedziałem, panowie, kradniecie mi materiały. I to, że ich zgłosiłem za to, że mi kradną materiały, to oni zmieniają niki i pod innymi nikami robią takie rzeczy. Takie rzeczy robią, żeby człowieka zgnoić i zniszczyć. Bo najpierw ukradł twoje, a później, później mści się za to, że zareagowałeś na to. Że na to zareagowałeś. Uuu, bo nie ma prawa. Rozumiecie? Nie ma prawa reagować. Można go kopać, można go opluwać, a on nie ma prawa reagować. Na kanale mojego brata mój brat opowiada o mnie farmazony, a później w komentarzach ludzie nawołują do tego, żeby mi, żeby mnie zgłaszać na policję, żeby mi przeszukania w domu robić.
Piotrek, pamiętaj jedno, to działa w dwie strony. To działa w dwie strony. Podtrzymywał jeszcze, podtrzymywał jeszcze to i się chichrał, cieszył się, napawał się tym, że, że gada na brata pierdoły, a jego, a jego wilczki odpowiednio to ubierają w odpowiedni, w odpowiedni komentarz. To działa w dwie strony. Po prostu dajcie sobie odpust i teraz nie płaczcie, że jesteście pokrzywdzeni, bo to, co piszecie o mnie, to, co, co mi robicie, to jest wszystko, to jest wszystko, wiecie, na papierze. Tutaj, tutaj się tego nie, nie wypniecie, nie powiecie, że to nie ja, to nie mój, to nie mój nick, to ktoś mnie podrobił, to nie on, to, to tamten. Nie ma tak. Musicie się z tym liczyć, że za takie rzeczy trzeba później odpowiedzieć. Stanąć i odpowiedzieć i powiedzieć, tak, to ja. A nie straszyć policją czy X L-em. <laughs> To jest chore. Istniejecie dzięki tylko mojemu bratu, bo tam możecie iść na ten kanał i siać tą swoją nienawiść i wylewać tą swoją żółć. A przy okazji wpierdalacie go w kłopoty. I, i, i teraz zobaczymy, czy ilu to on ma takich przyjaciół, którzy go z tych kłopotów wyciągną, a którzy do tych kłopotów przyczynili i przyłożyli sobie rękę jak ta lala. Ciekawe, czy go teraz, czy, czy, czy mu pomogą, czy coś w tym rodzaju. Ale róbcie to wszystko na swój rachunek. Róbcie to wszystko i nie mam do tego żadnych pretensji. Róbcie na swój rachunek i, i się przyznajcie do tego, a nie straszcie mnie policją, X L-em, wykopem, Discordem. Ja czytam wykop i wiem, co o mnie mówią i co o mnie piszą. Także nie podpinajcie się. Latacie, latacie z Discordu na, na wykop, z wykopu na Discord i tam sobie, i tam sobie, słuchajcie, i tam sobie mościcie te gniazdka i znęcacie się nad ludźmi, ale już, już niedługo, już niedługo. Nie ma takiego czegoś.